Oto top 3 najpotężniejsze karabiny snajperskie wszechczasów. Na miejscu trzecim mamy Snipex Alligatora, bestię strzelającą gigantycznym nabojem 14,5 mm. Mierzy niemal 2 metry wysokości i jest dosłownie Shaquille O'Nealem wśród karabinów snajperskich. Przeznaczony jest do trafiania celów na dystansie do 2 km, ale niektórzy twierdzą, że przy idealnych warunkach może sięgnąć nawet 7 km. Oficjalnie klasyfikuje się go jako karabin przeciwmateriałowy, dlatego używa się go do niszczenia czołgów, bunkrów, a nawet uziemionych samolotów. Na miejscu drugim mamy Horizon's Lord, karabin, który dzierży rekord najdalszego potwierdzonego trafienia snajperskiego w historii 3800 metrów. Również używa amunicji 14,5 mm, ale uwaga, można w nim wymienić lufę i zastosować pocisk 23 na 115 mm, który jest praktycznie działowym pociskiem. Na miejscu pierwszym króluje Anzio 20 mm. Każdy jego strzał ma czterokrotnie większą energię niż znany 50 BMG 12,7 mm. Jest tak ogromny, że Barrett M82 wygląda przy nim jak zabawka. Co więcej, zaprojektowano go z myślą o legalnym użytku cywilnym.